Zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, zbieramy pisane 10 widzów, potem pisane 20 widzów. Witam was w pierwszym odcinku przygody Rapera essa xx 4. Dzisiaj jeszcze 4 odcinki będą, tylko później po południu, bo dzisiaj idziemy w teren i będziemy nagrywać 4 odcinki. Znaczy ja idę teren z kamerą. Oczywiście. Chciałem z wami teraz porozmawiać i podziękować wam za to, że przyszliście, robiliście ze mną zdjęcia Bychawce drugie. Bardzo wam za to dziękuję. Wszystkim wam dziękuję. Mai, wszystkim. Ani, dziękuję wszystkim też. Ja jestem raperem od urodzenia. Minie drugą niedzielę sierpnia, minie 4 lata, kiedy zostałem raperem. Bardzo za to wszystkim dziękuję. Bardzo za wszystkich tęsknię. Dziś wiem, że jestem raperem. Wiem, że lubię bardzo Marysię P. Lubię bardzo, popieram Martynę Szy, Gabi. Bardzo Gang Stuszyła, bardzo popieram.